Witam. Dzisiaj wam powiem o całej tej sytuacji z wyciąganiem koparki, jak to wszystko było po kolei. A więc tak, bo chodzi o to, że chcę wam powiedzieć, jak to naprawdę było, no bo część się z was domyśla, że tu zostało utopiona, tutaj zaraz zostało zarzucone to wyciąganie, a chciałbym wam jakoś naświetlić, że to nie jest tak wcale taka prosta sprawa, jak wy myślicie. A więc od początku. Koparka została utopiona gdzieś około 20 października. I pierwsze, co zostało tam zrobione, miało być przeczekane, bo tam szła obok wymiana gruntu, co zresztą też jest na jednym filmiku na kanale. Wymiana gruntu i taka była deklaracja gdzieś, że nie deklaracja, no ale wstępnie było mówiono, że tydzień czasu i koparki dojdą z tą wymianą na wysokość tej koparki utopionej i wtedy będzie podejmowana próba wyciągnięcia. Także pierwsza próba była tego na samym początku, jak ona tylko się utopiła, próbowała dojechać druga koparka z wynajmu. Tutaj gdzieś wam wrzucę przebitki, o ile jeszcze wszystko to na moim komputerze jest, bo obecnie w naprawie. To tutaj macie przebitki tej drugiej koparki, próba jej dojazdu. Miała gdzieś około 30 metrów, tak jak teraz widzicie, i wlazła po prostu przy samym zjeździe już z tej drogi, tak jakby to nazwijmy, utwardzonej. Najważniejszą rzeczą w tej koparce utopionej było to, że ramię przy próbie wyciągnięcia się za głęboko weszło w podłoże, w cały ten grunt torfu. Nie dało się go wyciągnąć i ciągnęło to koparkę w dół przy próbie wyciągnięcia tego. No i doszło do takiego stanu, że wlazła już w tą ziemię po kabinę i tak zostało. Zostało tam, tak nazwijmy to, założone centrum dowodzenia, taka niebieska budka. I w tej budce przez tydzień czasu, jak nie lepiej, dokładnej daty nie pamiętam też, ja sprawdzałem po zdjęciach, kiedy pierwsze zdjęcie dostałem, że koparka siedzi, no i do czasu, aż ją wyciągaliśmy, gdzie już sam te zdjęcia robiłem, no to mam 7 dni, że minęło. I cały ten czas ktoś musiał siedzieć w tej budce, pilnować, żeby co pół godziny czy tam godzinę włączyć pompę, żeby tą wodę no odpompować po prostu. Na pewno siedział tam operator, no i pewnie właściciel, tak? Siedzieli przez ten tydzień czasu. Była tam jedynie w międzyczasie robiona droga, dojazd, żeby podjechać koparką, wyciągnąć to ramię. A reszta miała być załatwiona z poziomu już wymienionego gruntu, czyli tego twardego terenu. No i się później okazało, że ta wymiana nie idzie tak szybko, jak było to planowane, że pójdzie.
No i zaczęto tak kombinować, co tu zrobić, żeby ją wyciągnąć. Przyjechała jeszcze jedna koparka Biały Liebherr. Jak też mogliście zobaczyć przy próbie dojechania już po tych kłodach, gdzieś między te kłody wlazła i silnik tam też został zalany. Przyjechał mechanik, silnik uruchomił ten silnik, tak, no bo woda dostała się przez filtr powietrza i zgasła ta koparka. I naciągała ona chyba przy wyciąganiu tego ramienia do góry. Miała za zadanie naciągać, żeby koparka się nie zapadała. Czyli tak też wątpię, żeby ktoś zwrócił uwagę, bo w komentarzach też nie było o tym nic pisane. Ja też nigdzie o tym nie mówiłem, że na samym początku jeszcze pomagała ta trzecia koparka. Ona stała jakieś 30 metrów dalej na tym twardym podłożu, gdzie jest wymieniane, i miała za zadanie, żeby naciągnąć to. No i tak, w samo przygotowania poszło już dużo pieniędzy, bo tam było trzeba nawozić drewna. Było kupione dość dużo drewna, żeby w ogóle zrobić dojazd tych koparek. Później trzeba było układać też drewno na drodze, bo było już takie ryzyko, że koparki na tej drodze, gdzie wcześniej jeszcze ciągniki dojeżdżały z tym drewnem, pozapadają się po prostu. No ten teren był tak niesprzyjający, bo też były komentarze takie, że wynająć holowniki, że przyjadą, podjadą, wyciągną. Ale też nikt się nie zapytał, jak było z tym dojazdem, a dojazd był taki, że tak jak wam teraz mówię, że trzeba było układać kłody, żeby koparki gąsienicowe mogły bezpiecznie wydostać się stamtąd. A co mówić dopiero o holownikach jakichś, żeby tutaj dojechały i tak czy tak by trzeba było z holownikami czekać na wymianę. No i kolejną też sprawą jest to, że gdyby to było ciągnięte z ubezpieczenia koparki, no to też byłaby inna sprawa, no bo to nie byłyby takie koszty, a samo przygotowanie tego, jakby to nazywać się, fundamentu pod to wyciąganie, pochłonęło niemałe środki. Wykupienie koparki od tej firmy, która wypożyczała ten sprzęt, no to był koszt w granicach 150 tysięcy. Także na to też musiał właściciel wziąć, uzyskać kredyt, żeby wykupić koparkę. No i do tego jeszcze doszły koszty ostatniego wyciągnięcia, ale to już może w dalszej części. No i została podjęta ta próba pierwszego dnia, bo też na filmie może i nie widać, ale jest to rozłożone na 2 dni wszystko. To wyciąganie, co jest na całym filmie, to 2 dni. 3 nawet, no bo to pierwsze to było to z tym zalanym silnikiem w koparce, no ale samego tego wyciągania było 2 dni. No i pierwszego dnia to tyle, co się udało, że ona podjechała do przodu. Jeszcze całą noc siedzieli, później wypompowywali tą wodę, żeby do tej kabiny się nie dostała, no ale już tam było blisko, że pod nogi to ta woda się wlewała.
Następnego dnia był plan, żeby duże kłody uczepić do gąsienic, bo też tam zarzucali co niektórzy, że nie było tak robione. Na filmie może i nie, nie pamiętam nawet teraz, jak na filmie to było, bo ja też przyjechałem nie przyjechałem z samego rana, ja byłem po nocnej zmianie, tam kilka godzin odespałem, pojechałem to nagrywać. I tak samo do samego końca nie byłem, jeszcze co to było, jak już odpuszczone było to wyciąganie, to było wykupienie tej koparki, żeby ona już była własnością pana Mirka. A następnie dopiero myślenie, co dalej. Podczas próby wyjechania na tej kłodzie, wydostania koparki na górę, właściciel nabawił się kontuzji i co wykluczyło go już z dalszych działań przy wyciąganiu tej koparki. No i do tego jeszcze kilka czynników były, które o tym zadecydowały. Nie były to może kwestie finansowe, ale bardziej prywatne, o których wspominał nie będę. No i tak to wyszło, że została na te 3 miesiące zostawiona w tym bajorze. Teraz została podjęta próba, udana. I przyszłe losy koparki, na razie to, co mi wiadomo jest na dzień dzisiejszy, to została ona umyta, postawiona na hali, żeby rozmarzła. I dalej będzie pewnie sprawdzane, co zostało uszkodzone, czy silnik jeszcze da radę odpalić. Chociaż mi się wydaje, że jeżeli się tam woda do silnika nie dostała, no bo zapewne była zgaszona nie przez wodę, a normalnie operator zgasił maszynę, to z silnikiem nie powinno się wiele dziać. Gorzej z tą elektroniką, jeżeli tam zalało, no to komputery, wszystko do wymiany, ale to nie będziemy gdybać. Jeżeli będę miał jakieś informacje, co dalej się będzie z nią działo, to będę wam na bieżąco publikował to wszystko. Nie wiem, czy w formie filmu, czy bardziej jako informacja na społeczności. Także zobaczymy to wszystko. No i taka to była sytuacja z tą koparką. Czy można było to zrobić lepiej, szybciej, jakie podjąć działania, to niech każdy sobie sam przemyśli, przedyskutuje, czy jakaś dyskusja. Ja tam nie będę mówił, co było można zrobić lepiej, czyja była to wina. No bo nie jest to w moim interesie, tak myślę. Także to by było na tyle. Na razie.